Dziś porozmawiamy o tym, co dzieje się w naszym organizmie podczas sytuacji kryzysowej, o reakcji walcz lub uciekaj, a także o tym, jak pracować nad sobą. Zapraszam do wysłuchania odcinka.
Słuchacie podcastu Preppers Podcast. Pierwszego polskojęzycznego podcastu o przygotowaniach na trudne czasy.
Jeśli nie słuchałeś poprzedniego odcinka, to zachęcam do nadrobienia, ponieważ oba poświęcone są w zasadzie bardzo podobnym tematom, ale uchwycone w nieco in-, z nieco innej perspektywy. Dziś mówimy o tym, co dzieje się w głowie, jak reaguje organizm, a poprzednim razem mówiłem troszeczkę o chaosie, o czynnikach, które utrudniają nam podejmowanie decyzji i działanie i przede wszystkim o tym, jak chaos i panika mogą znacząco pogorszyć sprawy. Przytoczyłem też przykłady zdarzeń, w których faktycznie chaos i błędne decyzje przyczyniły się do zwiększenia liczby ofiar. Ale zanim przejdziemy do tematu głównego. Dziś polecajka filmowa, która będzie dość mocno korespondowała z tematem odcinka. Chodzi o film Utoja dwudziestego drugiego lipca w reżyserii Erika Poppe. Nie mylcie z filmem dwudziestego drugiego lipca Paula Greengrassa, który można zobaczyć na Netflixie. Chodzi mi o ten film, który można zobaczyć na V O D Nowe Horyzonty. To jest film nakręcony z jednego ujęcia, tak jak na przykład tysiąc dziewięćset siedemnaście, chociaż akurat tysiąc dziewięćset siedemnaście są cięcia, tylko są ukryte, ale Utoja dwudziestego drugiego lipca to jest prawdziwy taki one shot, czyli nie mamy cięć. Mamy jedno długie ujęcie, w którym kamera podąża za główną bohaterką Kają i obserwujemy masakrę na wyspie Utoja z jej perspektywy. Nie widzimy i nie wiemy niczego, czego ona nie widzi i nie wie. I dodatkowo wszystko dzieje się w czasie rzeczywistym, czyli film ma mniej więcej jeden do jednego czasowo z tym wydarzeniem. Czyli po prostu wchodzimy tak jakby w to wydarzenie jako bierny obserwator, widzimy je z pewnej perspektywy, z, z jej ograniczeniami. Warto zobaczyć ten film z kilku powodów, co najmniej z trzech. Po pierwsze, bo to jest po prostu całkiem niezły film. Nie znam się na filmach, ale wydaje mi się, że jest niezły. Po drugie, dość dobrze odtwarza to wydarzenie, czyli konkretnie jakbyście się chcieli czegoś więcej dowiedzieć, może inaczej, bo nie dowiecie się zbyt dużo, bo tak jak mówiłem, film przedstawia pewną określoną perspektywę. Pokazuje mniej więcej, jak to wyglądało tam. Może tak, może nie wyjaśnię. Trzeci powód to jest, trzeci powód koresponduje z tematem dzisiejszego odcinka. W drugiej części materiału będę mówił o symulacji, desensytyzacji i wizualizacji doświadczenia tego filmu, napięcia i towarzyszącej nam mieszanki emocjonalnej mogą być przydatne w wykorzystaniu każdej z tych technik. Ok, przejdźmy do tematu głównego. Co dzieje się w sytuacji kryzysowej? Ludzki organizm wyposażony jest w szereg takich mechanizmów, które uruchamiają się w sytuacji zagrożenia i mają na celu zwiększenie naszych szans na przetrwanie. Takim mechanizmem jest na przykład walcz lub uciekaj. Za ten mechanizm odpowiada układ współczulny, czyli taka część mózgu. Jest to atawizm, czyli reakcja organizmu, która wykształciła się w czasach prehistorycznych i pozwalała naszym przodkom przetrwać trudy codziennego życia. Inne przykłady atawizmów to na przykład instynkt terytorialny, czyli pilnowanie swojego domu, Bo jest to miejsce, w którym zakładam, że jest całkowicie bezpiecznie, więc możemy się całkowicie zrelaksować, co też jest ważną rzeczą, o czym za chwilę się przekonacie. Gdy znajdziemy się w sytuacji zagrożenia, układ współczulny wyzwala reakcję, która składa się z kilku elementów. Przede wszystkim mamy wyrzut adrenaliny i noradrenaliny, co powoduje przyspieszone bicie serca, zwiększone ciśnienie krwi, co automatycznie dostar- pozwala na dostarczenie większej ilości tlenów i składników odżywczych do mięśni i mózgu. Oddech staje się tym samym szybszy, płytszy, by zwiększyć pobór tego tlenu. Źrenice się rozszerzają, poprawia się widzenie, zmniejsza się aktywność układu trawiennego, by oszczędzać energię, zwiększa się napięcie mięśniowe, żebyśmy byli gotowi do działania i wszystkie te zmiany są co do zasady dobre i służą naszemu przetrwaniu. Yy, zwiększa się też czujność i koncentracja na zagrożeniu. Może po, po, pojawić się takie przyspieszone myślenie, że mózg zaczyna szybko przetwarzać informacje, aby ocenić sytuację, podjąć decyzję, ale mogą też się pojawić bardzo intensywne emocje, takie jak strach, panika, złość, które mogą zarówno mobilizować nas do działania, jak i też mogą nas demobilizować albo przytłoczyć i przeszkadzać nam w działaniu. Z takich negatywnych reakcji mogą pojawić się na przykład paraliż decyzyjny, czyli niemożność podjęcia decyzji, dysocjacja, czyli odcięcie od rzeczywistości, przeciążenie poznawcze. W przypadku przeciążenia poznawczego możemy podejmować decyzje, ale mogą one być chaotyczne i nielogiczne. Na przykład możemy się udać w zupełnie jakimś nieoczekiwanym i nielogicznym kierunku. To, jak dokładnie będzie wyglądała nasza reakcja, zależy od nas samych, ogólnie od jednostki, od osobistych predyspozycji, na które wpływ miało całe nasze życie praktycznie, od całego bagaża doświadczeń i przeżyć, przebytych traum, zdobytej wiedzy, doświadczenia, czyli zarówno tych czynników takich, które niezależnie od nas i mogą być pozytywne i dobre, jak i zależne od nas, pozytywne i dobre, pozytywne i negatywne. Inaczej zachowuje się człowiek, dla którego jest to pierwsze w życiu doświadczenie, inaczej ktoś, kto ma już za sobą takie doświadczenia, ale tak samo to może znaczyć dwie rzeczy, bo może mieć takie doświadczenia i one są złe, i może mieć takie doświadczenia, są dobre, w sensie, że może mieć traumę w związku z takim zajściem w przeszłości, a może mieć doświadczenie przebycia takiego zdarzenia w przeszłości z sukcesem, nie? Zupełnie inna reakcja będzie kogoś, kto prowadzi spokojne, sielskie życie, inaczej zareaguje ktoś, kto na co dzień obcuje z takimi czynnikami, na przykład, nie wiem, pracuje na sorze. Układ współczulny działa razem z układem przywspółczulnym, który odpowiada za relaks i odpoczynek. Tu już wspomniałem troszeczkę wcześniej o tym relaksie, przy okazji instynktu terytorialnego i tego, że, że w domu się czujemy zupełnie spokojnie wyrelaksowani. Jakby to jest, to ma istotne znaczenie, bo oba te układy dążą do równowagi, do utrzymania takiej homeostazy. Jeżeli ona jest zakłócona, to zaczynają się problemy. Co jeszcze może wpływać na naszą reakcję w sytuacji kryzysowej? No właśnie to zaburzenie tej równowagi. Wyobraźmy sobie nasz układ nerwowy jako taki system rzeczny, w którym cały czas jest podniesiony trochę poziom wody, czyli ciągłe życie w stresie. I w momencie, gdy trafia do niego jeszcze więcej wody, następuje jakiś taka, taki potop, to dość szybko dochodzi do wylania, wystąpienia tej wody z rzeki powódź. Chroniczny stres, zły tryb życia to może być właśnie takie obciążenie dla układu współczulnego, przywspółczulnego. Mogą zaburzać ich pracę, w efekcie czego w sytuacji kryzysowej możemy zareagować właśnie paniką czy paraliżem. I co możemy zrobić z tym fantem? Czy w ogóle coś da się zrobić? Ogólnie rzecz biorąc, w sytuacji idealnej powinniśmy dążyć do tego, by ten nasz system był zdolny do przyjęcia każdej ilości wody, czy tam powiedzmy dużej ilości wody. Najlepiej jakbyśmy sobie przygotowali takie mentalne zbiorniki retencyjne, że tak zostanę przy tej, przy tej analogii. Czyli praca nad sobą. Jedną z rzeczy, którą warto zrobić na samym początku, to jest trening rozpoznawania emocji oraz takich czynników, które te emocje wyzwalają. Sprowadza się to przede wszystkim do obserwacji siebie, praktykowania takiej uważności. Zaleca się prowadzenie dziennika emocji, notowania spostrzeżeń typu właśnie co wywołuje ciebie stres, co cię triggeruje, dlaczego miałeś dziś zły dzień, co sprawiło, że twój dzień był zły, albo na, albo na odwrót też pozytywny, no bo znajomość tych pozytywnych jest bardzo pomocna w takim sensie, że wiemy, jak naprawić coś, co się złego wydarzyło, możemy sobie jak, w jakiś sposób poprawić nastrój. Niekoniecznie sięgając po sposoby najszybsze, ale zgubne, jak wyzwalacze dopaminy, takie jak alkohol czy inne używki. Wydaje się to banał, ale bardzo wielu ludzi żyje w nieświadomości, bo co do zasady to nikt nas tego nie uczy. Nie ma, nie ma takich rzeczy w szkole. Nie wiem, czy to wchodzi w skład tej edukacji zdrowotnej, czy nie. Pewnie powinno. Kolejnym krokiem, jak już zidentyfikujesz jakąś listę tych rzeczy złych i tych dobrych, które wprawiają cię w zły i dobry nastrój, powinno być znalezienie takich fałszywych, zniekształconych myśli. I pewnie znajdziesz je już na etapie robienia tej listy wcześniej. Przykładem takich rzeczy fałszywych mogą być fobie. Na przykład fobia to jest nieuzasadniony lęk, na przykład fobia przed pająkami. W Polsce nie ma pająków, które byłyby dla człowieka groźne, ale mimo to są ludzie, którzy mają arachnofobię i boją się pająków. Wszystkich, niezależnie czy są groźne rzeczywiście, czy nie. Tu jakby to nie ma znaczenia, tak? Tak działa fobia. Co ciekawe, fobii nie uważa się za atawizm, ale jest podobny do atawizmu. Czyli często jest to strach przed czymś, co teoretycznie mogłoby być groźne, ale co ciekawe, są na przykład fobie przed pająkami, przed wężami, nawet przed psami, ale na przykład rzadko mówi się o fobiach przed tygrysami, a przecież one są dużo groźniejsze niż węże, czy pająki, czy psy. A nie ma czegoś takiego jak fobia przed tygrysami. Taka ciekawostka. Osobną kategorią jest katastrofizowanie, czyli snucie najczarniejszych scenariuszy, które nie mają żadnego poparcia w rzeczywistości.
I często się o takie katastrofizowanie posądza prepersów. I w sumie jest to słuszna uwaga w sensie takim, że warto się zastanowić, czy przypadkiem my nie jesteśmy takim, taką osobą, która katastrofizuje. Katastrofizowanie może się wydawać, że to jest coś pozytywnego, skoro myślisz o złych rzeczach i się na nie przygotowujesz, ale popatrzcie na to z drugiej strony, jeżeli katastrofizujesz, to często w życiu jest tak, że osoby, które katastrofizują, albo rezygnują z pewnych rzeczy z powodu obaw i lęku, albo nawet jeśli nie rezygnują, to nie czerpią z nich przyjemności. Przykład to jest na przykład jakiś wyjazd zagraniczny, że ktoś Przed, przed tym wyjazdem mocno katastrofizuje, później jedzie, ale nie czerpie z tego przyjemności. No i to jest na dłuższą metę jest to dość takie przykre i pewnie szkodliwe w jakiś sposób, bo wielu ludzi powstrzymuje w ogóle przed działaniem. Więc e, warto się przyjrzeć kwestii katastrofizowania. Ja nie ukrywam, jestem osobą mającą tendencję do katastrofizowania i staram się z tym walczyć. Kolejną kwestią jest aktywność fizyczna. To nie jest żadną tajemnicą, że w zdrowym ciele zdrowy duch i to, co myślimy i czujemy, ma silne powiązanie z tym, jak się czujemy. I tu nie będzie niespodzianek, mówię o tym od początku tego podcastu. Regularna aktywność fizyczna wzmacnia układ nerwowy, poprawia regulację hormonów i ogólnie zwiększa kontrolę nad ciałem. Zdrowy styl życia, ruch, dobre jedzenie, sen, czyli regeneracja, unikanie używek, wspiera stabilność emocjonalną i zmniejsza podatność na stres. Trening oddechowy. Ćwiczenia oddechowe pomagające w szybkim uspokojeniu organizmu. Ja jestem, zawsze byłem sceptykiem treningu oddechowego, ale na przykład yy, jedną z takich sztuczek, którą, która mnie przekonała, że to ma sens i którą stosuję, to jest taka technika, która polega na wydłużeniu i spowolnieniu wydechu względem wdechu. Czyli bierzemy normalny wdech, głęboki i długi, powolny wydech. Ja to praktykuję przed snem, żeby się wyciszyć, uspokoić i, jak mawiają informatycy, u mnie działa. Także polecam wypróbować i praktykować właśnie na przykład przed snem taką metodę. A takich trików oddechowych ogólnie rzecz, się, rzecz biorąc jest więcej i warto ten temat zgłębić, bo o ile ruch i zdrowa dieta wydają się dość oczywiste, to te ćwiczenia oddechowe nie są już takie oczywiste, przynajmniej dla mnie. Ekspozycja kontrolowana, trening mentalny. Ekspozycja kontrolowana pozwala z, na przykład na zwalczanie fobii. To jest, to, to jest taka metoda. Polega na tym, że w kontrolowanym środowisku eksponujemy się na stresor, czyli ten czynnik, który wywołuje u nas fobię, stres. Teoria jest taka, że tego typu ćwiczenia mają właśnie nam pomóc tą fobię zwalczyć poprzez tą, poprzez tą ekspozycję w kontrolowanych warunkach. Ponadto to, to zagadnienie jest trochę szersze, wchodzi w to także różnego rodzaju symulacje, które dostarczają podobnych emocji, czyli nie, nie dokładnie takich samych, czasami po prostu podobnych lub o podobnej intensywności, żeby po prostu gdzieś tam ten układ nerwowy stymulować w podobny sposób, w kontrolowanych warunkach. I przykładem takich działań symulacyjnych, które mogą gdzieś tam wpływać tak naprawdę na to wszystko, są zabawy typu A S G czy paintball. Wiadomo, że czy skok na bungee na przykład. Wiadomo, że to nie są rzeczy, które gdzieś tam odtwarzają, symulują naprawdę jakieś zdarzenia, Ale każdy, kto grał w paintball, czy w A S G, czy, czy skakał na bungee, wie, że to jest rzeczywiście jest to w stanie ci dostarczyć bardzo mocnych emocji, które w pewien sposób, no jakby to nazwać, hartują twój system nerwowy gdzieś tam na tą adrenalinę. Desensytyz- desensytyzacja, trudne słowo, czyli odwrażliwianie. To jest też troszeczkę się wiąże z tymi symulacjami. Zmniejszanie wrażliwości na coś, stopniowe oswajanie się z sytuacjami wywołującymi lęk, na przykład poprzez rozmowy o wypadkach lub wizyty w miejscach związanych z traumą. W przypadku fobii stosuje się desensytyzację, czyli poddawanie na dany czynnik kontro- w kontrolowanych warunkach. To jest troszeczkę to, co tu mówiłem już przy okazji ekspozycji kontrolowanej. Tutaj można by sobie zadać pytanie, czy przypadkiem rozmawianie o wypadkach czy wizyty w miejscach związanych z traumą nie mogą wzmocnić katastrofizowania. To jest pewnie pytanie do jakiegoś psychologa, ale mi się osobiście wydaje, że katastrofizowanie może mieć źródło między innymi, znaczy może być wzmocnione poprzez brak wiedzy, a rozmowy o wypadkach, wizyty w miejscach związanych z traumą, pogłębianie swojej wiedzy na temat takich rzeczy mogą te lęki rozbrajać poprzez właśnie wiedzę. Bo tak troszeczkę jest, że my się boimy rzeczy, o których mamy niski poziom wiedzy, a kiedy to poziom wiedzy rośnie, to ten lęk jest rozbrajany. Trening mentalny, wizualizacja. Można się z tego śmiać, ja jestem sceptyczny, ale jest to metoda stosowana przez, na przykład przez sportowców, więc musi chyba działać. I tutaj wracam, już tak spinając klamrą ten cały punkt ekspozycji kontrolowanej, wracam do tego filmu Utoja dwudziestego dwudziestego drugiego lipca. To jest właśnie film z gatunku tych, które dają nam na taką namiastkę emocji towarzyszących danemu wydarzeniu, co można wykorzystać właśnie na przykład w desensytyzacji, w wizualizacji, czy w ogóle w budowaniu symulacji. Aha, miałem jeszcze, jeszcze podać jeden przykład odnośnie symulacji, czy desensytyzacji, czy w ogóle tej ekspozycji kontrolowanej. W jednym z odcinków pierwszego sezonu podcastu mówiłem o takich badaniach, które ukazały się jakoś w trakcie pandemii, w dwudziestym roku albo dwudziestym pierwszym i ja mówiłem o tych badaniach w podcaście, które to badania wykazały, że miłośnicy horrorów i filmów post-apo lepiej radzili sobie w, w znoszeniu zjawiska, jakim była pandemia, w izolacji i tak dalej, i tej atmosfery zagrożenia. Byli mniej narażeni na takie negatywne skutki psychiczne, jak obniżenie nastroju, lęk, niepokój. I to jest też przykład tego, że oglądając horrory czy filmy postapokaliptyczne, eksponujemy się na, na te stresory i jednocześnie gdzieś tam myślimy o tym, rozmawiamy o tym, rośnie nasza wiedza o tym i koniec końców gdzieś tam szczepimy się tym wszystkim. Myślę, że, to, że jest to cenny trop w temacie dzisiejszego odcinka. Przy czym ja nie mówię, że, że oglądanie horroru daje nam pełną desensytyzację, tylko no, no dokłada tam pewnie jakiś, kilka procent i pewnie jest to jedna z wielu rzeczy, którą warto uwzględnić w, gdzieś tam w swojej pracy nad sobą. Oglądanie horrorów. Raz na jakiś czas obejrzeć jakiegoś dobrego slashera. Budowa pozytywnego myślenia. Jest takie powiedzenie, przygotuj się na najgorsze, spodziewaj się najlepszego. Wiele jest udokumentowanych historii osób, które przeżyły różne skrajne sytuacje, nie posiadając szczególnych predyspozycji, czyli takich normalnych osób, gdzie kluczowym czynnikiem okazała się po prostu wola przetrwania, która napędzana była w jakiś sposób nadzieją, czyli taką pozytywną jednak wizją przyszłości. Przykład, taka postać jak Aaron Ralston. Możecie sobie wygooglać, ale pewnie część z was wie, kim był kim jest Aaron Ralston, bo on jest jeszcze dalej. Czasami wspominam też o stoicyzmie w podcastach i w filmach, nie bez powodu. Współcześnie dużo ludzi sięga do stoicyzmu. Ja w szczególności polecam postać Marka Aureliusza, który był rzymskim cesarzem, więc najpotężniejszym człowiekiem na świecie w swoim w momencie, kiedy żył. I Marek Aureliusz był gościem, który każdy dzień zaczynał od siadania przy biureczku z kajecikiem i notowaniu swoich przemyśleń. Jedna z jego porannych myśli wyglądała tak, tutaj jest cytat. Powiedz sobie z rana, dzisiaj spotkam się z człowiekiem wścibskim, niewdzięcznym, zuchwałym, podstępnym, zazdrosnym, niespołecznym. Wszystko to przydarzyło im się z powodu nieznajomości dobra i zła. Ja zaś, który poznałem naturę dobra, że jest piękne i zła, że jest szpetne, nie mogę doznać szkody od żadnego z nich. Co Marek Aureliusz przez to chciał powiedzieć? Chciał powiedzieć to, że to jest jedna z praktyk zalecanych przez współczesnych stoików, żeby rano po przebudzeniu pomyśleć sobie o tym, że dzisiaj czeka mnie dzień, w którym spotkam całą masę kretynów, ale tak naprawdę jutro też będzie taki dzień i pojutrze też będzie taki dzień i nie mam na to wpływu i tak naprawdę oni nie są w stanie wyrządzić mi żadnej krzywdy. To jest jeszcze większa, większa część, którą, którą nazwano taki, taki koncept wewnętrznej twierdzy. To jest taki zbiór zasad, reguł, które uodparniały jego umysł na zewnętrzne przeciwności, w szczególności na ludzi właśnie zdrady, niegodziwości, których doświadczał. Kiedyś w jednym z swoich filmów, jak wspomniałem o stoicyzmie, to ktoś tam w komentarzu napisał, że Jan Kochanowski też był stoikiem, dopóki nie umarła jego córka. No to Marek Aureliusz stracił trzynaścioro z czternaścioro swoich dzieci. Przeżył tylko jeden Komodus, który był średnio udany, że tak powiem, ale nie dlatego, jeżeli pamiętacie film Gladiator, to jest tam taka scena, w której jest właśnie Komodus i Marek Aureliusz i Komodus zabija Mar- Mar- Marka Aureliusza. To jest fikcja literacka. W rzeczywistości Komodus nie zabił Marka Aureliusza, Marek Aureliusz zmarł z powodu choroby, ale był strasznym dzbanem ten Komodus i jedynym dzieckiem Marka Aureliusza, które wyżyło. Umiejętność współistnienia z innymi ludźmi, niezależnie od tego, czy są dzbanami, czy nie. Umiejętność dogadania się, współpracy z każdym. Nawet jeśli ktoś jest niemiły, nieprzyjemny, uprzedzony, nie chce z tobą gadać, nie chce z tobą współpracować, a mimo to ty jesteś w stanie cierpliwie to znosić i osiągnąć z nim jakiekolwiek porozumienie i realizację jakiegokolwiek celu, to jest złoty graal preppersa. To jest rzeczywiście coś, co może zrobić różnicę w sytuacji kryzysowej. I to warto rozwijać też. Dobra, wyszedł chyba długi odcinek, ale też temat nie był łatwy, a wydaje mi się, że jest to temat, który jest dość rzadko poruszany, ta, ta tematyka. W dużym skrócie podsumowując jeszcze raz, higiena mózgu. To jest ogólnie systemu nerwowego, to jest troszeczkę jak z mięśniami. Dajmy na to z mięśniem brzucha tym łydki, bo miałem niedawno kontuzję takiego mięśnia. Jeśli go nie ćwiczysz, nie rozgrzewasz przed wysiłkiem, to w czasie wysiłku bardzo prawdopodobne, że doznasz bolesnej kontuzji, która cię wyłączy z gry. Lepiej ćwiczyć, utrzymywać w dobrym stanie. I tak samo jest właśnie z układem nerwowym, z mózgiem, z tym układem współczulnym, przywspółczulnym. Warto to po prostu na co dzień trenować, tak jak trenujemy na siłowni. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Słyszymy się za jakiś czas w kolejnym odcinku i prawdopodobnie będę w nim mówił o zamachach gazowych w tokijskim metrze w dziewięćdziesiątym piątym roku. Do usłyszenia.